Siema, guys, jak widzicie za mną program zapowiadający aktualizację 1.3 w Honkai Star Rail i chciałbym sobie dzisiaj o nim trochę pogadać, bo zapowiada się naprawdę mega fajnie i wydaje mi się w ogóle, że Honkai kroczy dobrą ścieżką, trochę sobie o tym pogadam i czemu by nie dać takiego info, co myślę, prawda? Ja generalnie od razu zaznaczę, w Honkaia nie gram codziennie. Ja wbijam do tej gry raz na tydzień, czasem mi się zdarzy raz na dwa. Wbijam do niej wtedy, kiedy mam wenę, chce mi się pograć, nie tryharduję jakoś, nie zależy mi na najlepszej jakości ekwipunku, relikach i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wbijam wtedy, kiedy chcę mieć fun. Możliwe, że będę wbijał częściej, bo po prostu trochę mnie to bardziej podjarało teraz. A co mnie podjarało dokładnie, to zaraz wam opowiem. Update 1.3 został zapowiedziany w piątek, nie mogłem akurat tego streamować sobie i oglądać z wami, bo wtedy przygotowywałem się do premiery Awatara, tego, którego widzicie teraz. I mam nadzieję, że w ogóle te odcinki teraz mają fajniejszy vibik, jak widać, że mówię i <laughs> moje jakieś tam mimikę i tak dalej, zachowania widać na ekranie. Myślę, że to będzie spoko, gdzieś tam dodatek do tej jakości filmików. Dlaczego ten update 1.3 tak mi się podoba? Zacznijmy od takich luźnych rzeczy, czyli oczywiście dostajemy trzy nowe postacie. Znaczy no nie dostajemy, tylko dostajemy możliwość ich zdobycia oczywiście. Wiadomo jak to jest, to jest gra gacha. Tak czy inaczej dostajemy tego pięciogwiazdkowego Dan Henga, Lunae. Wydaje się bardzo, bardzo spoko. Mogliśmy sobie go troszeczkę przetestować w fabule ostatnio. W ogóle ten quest fabularny poprzedni był rewelacyjny. Kopara mi opadła. W sensie bardzo mi się w ogóle podoba to, że Honkai teraz stawia na robienie questów, które są intensywne, są mocne, są fajne i nie przeciąga ich jakoś długo. Dużo ludzi narzekało podobno w ogóle gdzieś tam w Chinach, że questy były za krótki. Ja mam takie, halo, lepiej żeby quest był krótki, ale żeby cały czas coś się działo i żebym ja skakał na fotelu z podjarki, niż żeby to trwało 5 godzin, a ja będę sobie spał po drodze, nie? Moje zdanie, nie wiem jak wy sądzicie. Lepiej, żeby te questy pojawiały się wtedy, kiedy mają się pojawić, bo jest coś do pokazania w ogóle. I chyba był taki nawet raz moment, że nie było przez jeden update questa fabularnego, bo po prostu stwierdzili, ok, nie będziemy na siłę dawać jakiegoś zapychacza i bardzo doceniam to, bardzo szanuję, bo główna fabuła powinna być z mięchem i tylko z mięchem, tak szczerze. No tak czy inaczej mamy tego pięciogwiazdkowego Dan Henga, tak to będę mówił, tak to będę nazywał. Zapowiada się super, czy będę próbował go zdobyć? Pewnie będę próbował, ale nie wydaje mi się, że mi się uda, bo jakoś tych kryształów nie farmię za dużo. Zresztą wywaliłem trochę na kawkę, ale zobaczymy, może się uda, czemu nie? Spoko. Do tego, moi drodzy, wychodzi Fu Xuan. To jest ta różowa babeczka, która ma drogę Preservation, czyli będzie starała się zrobić wszystko, żeby nasz team przeżył. I tym razem nie będzie to postać z tarczami, co ciekawe, bo ona opiera się trochę inaczej na innych rzeczach. Ogranicza damage przeciwników, w sensie procentowo na przykład go zmniejsza, redukcję daje. Może nas troszeczkę healować na tej zasadzie, że odzyskujemy procent HP atakując przeciwnika. Zbiera obrażenia na siebie, co to też jest dość ciekawe, w sensie może nałożyć coś takiego, że jak przeciwnik walnie jedną z naszych postaci, to nasza postać dostanie mniej obrażeń i po prostu część obrażeń zostanie przełożona na Fu Xuan. I to jest spoko.
Ciekawe mechaniki ma ta postać i wydaje mi się, że będzie grana i że jest dość mocna, szczerze mówiąc. Natomiast to, co moim zdaniem jest najfajniejsze, to to, że wychodzi drugi czterogwiazdkowy healer i jest to Lynx. Lynx, postać Quantum z Abundance, będzie healować. Bardzo dobry znak, bo mieliśmy tylko Nataszę, jeśli chodzi o czterogwiazdkowe opcje healujące, a są ludzie, którzy nie mają ani Luczy, ani Bailu i co z nimi, jeżeli chcą sobie zagrać na przykład, nie wiem, Memory of Chaos i chcą mieć dwóch healerów w dwóch teamach, prawda? Więc bardzo dobrze, że wychodzi czterogwiazdkowa, teoretycznie łatwiej dostępna po prostu opcja postaci healującej. Bardzo, bardzo spoko. Fajny vibik ma ta postać w ogóle. Dobrze, dobrze, że wychodzi. Dobry dodatek do rosteru postaci. Oczywiście do tego nowe lightcony. Wiadomo, pięciogwiazdkowe postacie to pięciogwiazdkowe lightcony. Jasne, jak ktoś chce, to niech próbuje. Banery banerami. Spoko. To, co jest super, to to, że wychodzi nowy Trailblaze Mission, czyli nie zatrzymujemy się, lecimy dalej z fabułą. Bardzo jestem ciekawy, co tam będzie się działo. Zostawili nas takim cliffhangerem ostatnio. Dobrze, że to nie będzie długie oczekiwanie, tylko jeden update i już lecimy dalej. Co też bardzo fajne, nie zatrzymują się z Companion Questami. Dostajemy 4 nowe, więc spoko. Te postacie w Honkai Star Railu są naprawdę wyraziste i można je polubić, więc dobrze, że są opcje na gdzieś tam poznanie ich fabuły, ich backgroundu. Mi się bardzo podobał, pamiętam w pierwszym update'cie robiłem chyba Companion Questa z Nataszą, związanego z tym całym podziemiem i to było bardzo przyjemne. Też te questy są z voiceoverem, co bardzo dużo daje, nie oszukujmy się. Alejka Aurum, moi drodzy, to będzie miejsce, o którego ekonomię, wygląd i w ogóle taki jakby, nie wiem, krajobraz będzie trzeba zadbać. Będziemy rozwijać to miejsce, żeby po prostu funkcjonowało, żeby było miejscem dla ludzi, w którym fajnie się im przebywa. To jest takie martwe miejsce, któremu będziemy musieli tchnąć troszeczkę życia. Więc spoko. I co ciekawe, to jest trochę taki motyw housingowy, bo to zostaje z nami na stałe, tak przynajmniej powiedzieli. Co ciekawe, w samym jakby momencie eventowym będziemy mogli zgarnąć self-modeling resin, co pewnie wielu z Was ucieszy, bo reliki się ciężko farmi, a taki gwarantowany jakiś main stat zawsze jest spoko. Fajnie ten event się zapowiada, trochę takim housingiem właśnie zajeżdża, na innym poziomie de facto. Dla mnie git, jak najbardziej. Im więcej rzeczy, które zostaje w grze na dłużej, tym lepiej, bo po prostu będzie więcej do roboty w takich day-to-day aktywnościach. Jak już mówimy o day-to-day aktywnościach i o tym, że będzie więcej do roboty, to moi drodzy, jest po prostu totalna rewelacja, bo upgrade'ują Simulated Universe na taki level, o jakim po prostu marzyłem, ale coś czułem, że to się nie wydarzy, a jednak się dzieje. Dostajemy roguelike mode, który ja będę na pewno nadupcał ostro. Dostajemy szachownicę z poziomami losowo wygenerowanymi, małe mini dungeony, od pomieszczenia do pomieszczenia, od buffa losowego do buffa losowego, od modyfikatora do modyfikatora. Zarąbiście to wygląda, zapowiada się po prostu przekozacko. Co ciekawe, w Simulated Universe dostajemy nową ścieżkę, Propagation, więc możliwości rosną.
Rozrastają się niesamowicie. Mam nadzieję, że teraz popracują trochę nad tym, żeby te ścieżki fajniej się zazębiały, bo wydaje mi się, że troszeczkę bez mózgu ludzie, w tym ja, wybieramy po prostu jedną ścieżkę i bierzemy wzmocnienia z niej na siłę, a fajnie by było, gdyby to trochę można było łączyć i może jakieś specjalne wzmocnienia uzyskiwać na bazie połączeń tych żywiołów, to by było spoko. Tak czy inaczej, ten tryb zapowiada się kozacko, rewelacyjnie i w dobrym kierunku to zmierza. Co ciekawe, będziemy mogli zgarnąć dwa self-modeling resiny, więc łącznie trzy w tym update'cie na nas czekają. Kurde, trzy dobre reliki. PogChamp. Nowa ścieżka robi wrażenie, powiem szczerze, szybko ją dodają. Co ciekawe, dostajemy też nowego przeciwnika tam. To jest taki robal, który się pomnaża i będziemy musieli go szybko wyeliminować. Spoko. Czemu nie? Oczywiście gdzieś tam pomniejsze eventy, takie jak Space Station Task Force, spoko, spoko, tu też podwójne nagrody gdzieś będą. Spoko sprawa, natomiast guys, to co jest absolutną rewelacją, to powiększenie maksymalnego limitu energii i dodanie nowego systemu rezerwy energii. Jak to działa? Po pierwsze, energia zwiększona do 240, więc będzie można więcej farmić za jednym zamachem. Wiem, że są ludzie, którzy wbijają do tej gry dwa razy dziennie, rano i wieczorem i im to nic nie zmienia, ale większość ludzi gra raz dziennie i im to dużo zmienia, bo po prostu ładuje im się energia z dnia na dzień do fulla i nic nie marnują. Fajnie to działa, fajnie to się zapowiada, będzie można więcej pofarmić za jednym zamachem. Ja jestem jak najbardziej na tak. O co chodzi z rezerwą energii? Moi drodzy, to jest świetne dla osób, które, nie wiem, wyjadą na wakacje albo są takie jak ja, że nie wbijają codziennie, tylko raz na jakiś czas. Wiadomo, że energia się traci, jeżeli jest na maksymalnym kapie i po prostu my nie gramy, ona gdzieś tam znika, wyparowuje, bo nie może być jej więcej. Otóż teraz może być taka jakby nadwyżka tej energii. Ona gdzieś tam rośnie w wolniejszym tempie, ale nie tracimy jakby w 100% wszystkiego, nie grając, tylko trochę tej energii nam się odkłada, że jak wrócimy, to będziemy mieli ją skumulowaną na powrót. Także spoko sprawa i jestem w szoku, że tak szybko taki przyjemny system dodają. Było to podobno w Honkaiu trzecim, więc pewnie niektórzy gracze starsi się tego spodziewali, ale ja się nie spodziewałem i jest to super znak. Bardzo fajnie, że będzie można więcej i lepiej pograć. Mega quality of life. Właśnie, dodałem jeszcze jednej rzeczy, że za event z Alejką Aurum, poza tym self-modeling resinem, będziemy mieli darmową Sushang, guys. Także jeżeli ktoś nie ma tej postaci albo chce jej Eidolony, to będzie jak najbardziej. Słuchajcie, szczerze, ten update wygląda rewelacyjnie. Misja fabularna, super tryb i zmiany w Simulated Universe, absolutny kozak. I do tego mini housing event, spoko. Alejka Aurum zostaje na stałe, więc bardzo dobrze. I do tego Do tego zwiększenie maksymalnej energii, co jest totalną mega zmianą, która będzie miała wpływ na tak naprawdę całą przyszłość tej gry i granie w nią. Najlepszy prawdopodobnie update do tej pory, szczerze mówiąc, i nie było tak naprawdę złego update'u w Honkaiu jeszcze, nie było takiego update'u, w którym powiedziałbym, filler, nudy, nie ma co robić. Nie, w każdym update'cie coś zawsze się dzieje i jest całkiem spoko i podejście twórców tutaj do tej gry bardzo mi się podoba. A no i właśnie, tak już się przyzwyczailiśmy do tego, że gadam o tym jako jakiejś pierdółce, ale dostajemy 10 warpów za logowanie. Tak mi się wydaje, że to już będzie zwyczaj, że oni już tego nie odbiorą, bo gracze by się totalnie zesrali, gdyby w pewnym update'cie powiedzieli nie, tym razem nie. Także tak, 10 darmowych warpów za logowanie się przez 7 dni, proszę bardzo, <laughs> czemu nie? O, tak o. Mega fajnie ten update się zapowiada, jak tylko wyjdzie, to pewnie sobie odpalę Honkaja. Moja opinia, świetny update, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo mi się bardzo podoba i do następnego, do zobaczenia, yo!